A, bo ty pokazujesz, jak się mają mężczyźni ratować.
W wypadkach tak zwanych z pogranicza, jeżeli ktoś naprawdę ma problemy z swoją męskością, uważa, że jednak mógłby coś zrobić.
Aha.
Często w internecie znajdują się tak zwane pompki próżniowe. Cóż to jest? Po prostu naczynie plastikowe, nie bójcie się, nie pęknie jak spadnie, nie rozbije się, nie potnie. Z uszczelniającą takim mankietem wprowadza się odważnie, nie ma się czego bać, członka do środka, a następnie jest pompka, ale nie pompująca powietrze do środka, tylko powodująca próżnię. I w tym momencie ten członek, on tutaj nie będzie tak idealnie, bo on nie jest oczywiście unaczyniony, delikatnie zostaje wprowadzany do środka, a i brzęknie, ponieważ krew również do naczyń jest wciągana. Nie bójcie się, zawsze można nacisnąć i on właśnie wraca do siebie. Jeżeli nie chcecie aż tak złożonego instrumentu, mamy, tak, może to się tak wydawać, jest jakby pewien substytut prezerwatywy, silikonowa nakładka na członka w stanie erekcji, która może wydłużyć wam penisa, no proszę bardzo, 3-4 cm.
Narzędzia tortur.
Zakłada się go po prostu w czasie tuż przed stosunkiem. Ja może pokażę, żeby była widoczna różnica. Jeżeli weźmiemy sobie tą właśnie próżniową pompkę i przystawimy penisa, mamy mniej więcej taką długość. Jeżeli teraz wprowadzimy sobie ten jakby przedłużacz, momencik, muszę to zrobić tak jakoś sprawnie. O, naciągam i proszę Państwa, możemy zyskać, proszę zobaczyć, bezboleśnie, bez farmakologii, no wyraźna różnica, prawda? 3 do 4 centymetrów. Myślę, że to jest rozwiązanie przede wszystkim dla tych, którzy mają mimo wszystko kompleksy, a nie ma u nich patologii ani problemów.